E, Cześć, postanowiłem trochę zmienić konwencję, mniej shortów, może trochę normalnych, więcej filmików. E, Dzisiaj chciałem e, powiedzieć coś na temat pragnień. Sokrates powiedział, że szczęście nie leży w pragnieniu więcej rzeczy, lecz w zdolności do, do, do docenienia i cieszenia się mniejszą ilością rzeczy. Że szczęście w tym leży. Według Sokrates, Sokratesa. To jest moim zdaniem bardzo mądre zdanie, które ma dwa i pół tysiąca lat, a nadal jest aktualne. Myślę, że często mamy taką tendencję do szukania wrażeń na zewnątrz, szukania przyjemności. Te, całą masę tego można znaleźć w naszym życiu, że szukamy coraz więcej bodźców, chociażby rozmowy z kimś, nawet e, czekoladki, batona, papierosa i tak dalej. Tych rzeczy jest całe mnóstwo, które ma nam poprawiać humor. A y, zapominamy o tym, że to, że jesteśmy człowiekiem, że mamy ciało, jest tak niezwykłą rzeczą, która może nam wystarczać zupełnie do szczęścia. Dlaczego zapominamy o tym, że y, możemy cieszyć się życiem po prostu z samego faktu życia? <laughs> Jest to tak proste, jednocześnie tak trudne do zrobienia, ale jednocześnie proste. Życie jest czymś niezwykłym, jakiekolwiek by nie było. Sama to, że posiadamy świadomość i ciało, jest niezwykłym i po prostu sam fakt, że możemy usiąść spokojnie, czy położyć się spokojnie, doświadczać tego życia, przepływu życia przez nas, jest czymś tak niezwykłym, co powinno stanowić moim zdaniem bazę do, do naszego szczęścia i dobrostanu. Pozdrawiam.